Wigo Serwis T V, dzień dobry Państwu. Witam Państwa z Poznania. Witam Państwa w, w rzeczywistości, kiedy jesteśmy już po wyborach, kiedy wiemy, jak wyglądają wyniki. Jedni wygrali, drudzy przegrali, jedni niby wygrali, ale generalnie przegrali. <clears throat> Jedni będą tworzyć rząd, będą próbować, drudzy chcą go zrobić również. Nie wiadomo, co będzie dalej. Generalnie powiem Państwu, że od poniedziałku jestem w bardzo złym nastroju. Jest mi po prostu smutno. Jest mi smutno i dzisiejszy film, który, który tutaj wrzuciłem, jest po to, żebyście Państwo odpowiedzieli mi na następujące pytanie. Czy to dobrze, że tak olaliśmy te referendum? Ja pomijam fakt, że jedni z Was pewnie byli za PiSem. PiS zdobył tyle głosów, ile zdobył. To jest nieważne. Jedni z Was byli za K O, za Trzecią Drogą, za Lewicą czy Konfederacją. I każdy ma do tego prawo. Każdy ma swoje preferencje polityczne i każdy ma swoje przekonania. I każdy uważa, że jego przekonania są słuszne i ja to szanuję. Ale jest mi smutno, jest mi bardzo smutno, bo boję się, że popełniliśmy błąd, że tak bardzo olaliśmy to referendum. Boję się, że wbrew PiSowi nie podejmowaliśmy tych kartek do głosowania na referendum i to uważam, że będzie dla mnie, dla nas będzie bardzo złe. No bo pomóżcie mi w tym moim myśleniu, bo wiem, że po tej drugiej stronie, że wśród was jest mnóstwo, mnóstwo osób, które mają na ten temat wyrobione zdanie. A ja nie potrafię sam znaleźć odpowiedzi, czy zrobiliśmy dobrze. No bo zastanówmy się, jeszcze niedawno przyjęliśmy mnóstwo uchodźców z Ukrainy. E, uważam, że jako społeczeństwo postąpiliśmy rewelacyjnie. E, I wiem, że niektórzy z was są z tego powodu niezadowoleni, a niektórzy zadowoleni. Ja też mam mieszane uczucia. No ale musimy przyznać jednak, że te osoby z Ukrainy oczywiście dostają od nas socjal. Oczywiście dziwna sprawa z tą emeryturą po przepracowaniu jakiegoś krótkiego okresu. Jest to niepokojące, jest to dziwne i uważam chyba niesłuszne. Ale większość z nich chyba pracuje, z tego co wiem. A w związku z tym, że pracują, dają jakby temu państwu naszemu jakąś cząstkę swoich podatków, swojej pracy. I uważam, że, że możemy być z tego zadowoleni albo nie, ale jednak pracują. Czyli właściwie są, można powiedzieć, brzydko to może zabrzmi, pożyteczni dla nas. Nie okej, dobrze, skoro pracują, skoro są uczciwi, niech pracują. Ja nie mówię, że Polska ma być zamkniętym krajem. Ja nie mówię, że Polska ma być tylko dla Polaków. Nie uważam to. Polska Polska ma być dla ludzi, którzy chcą coś zrobić dla tego kraju, kochanego, mojego kochanego kraju. Nie wyjechałem na emigrację, nie zarabiałem nigdzie za granicą. Chciałbym, żeby ten kraj się rozwijał i żeby ludzie byli tutaj uśmiechnięci. Ale czy my nie zmarnowaliśmy tej okazji? Mimo to, że PiS to referendum ogłosił, że mogliśmy iść do urn wyborczych i pobrać kartkę z referendum, mogliśmy też zrzec się pobrania tej kartki, ale czy zrobiliśmy dobrze? No bo przecież co by stało na przeszkodzie, żeby zagłosować na K O, Lewicę, Konfederację czy Trzecią Drogę, ale na referendum napisać tak, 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 cztery tak, powiedzmy cztery tak. Albo cztery razy nie, ale zagłosować. No przecież jeżeli teraz, a teraz zacznie się dziać, moi drodzy, bo uchodźcy przybywają, we Włoszech problemy, w krajach Szwecja czy tam gdzieś Belgia problemy, zamknięte osiedla, strach, policja nie wjeżdża na te osiedla, rozboje, wybuchy. Niestety. I teraz wyobraźmy sobie, że niekoniecznie przychylne nam rządy innych państw, chociażby, no co tu mówić więcej, niemieckie, powiedzą, no wiecie co, mówiliśmy jeszcze niedawno, że, nie, że przyjęliście tyle Ukraińców, w związku z tym nie będziecie musieli przymusowo przyjmować kogoś innego. Ale to już się zmienia. I wtedy, gdyby pojawiły się jednak te decyzje i gdybyśmy stanęli przed takim faktem, to jako społeczeństwo z siedemdziesięcioprocentową frekwencją na wyborach moglibyśmy pokazać tym wszystkim rządom odpowiedni dokument z referendum i moglibyśmy powiedzieć: nie, nie zgadzam się, nie zgadzam się. Jeżeli ktoś chciałby wyciągnąć swoje, no powiem brzydko, brudne ręce po to, żeby rozgrabić nasz majątek narodowy, moglibyśmy powiedzieć: nie, nie zgadzam się. siedemdziesiąt procent społeczeństwa powiedziało, że się nie zgadzamy na to. A mówię tu nie tylko o fabrykach, o przedsiębiorstwach, które nie zawsze państwowe dobrze funkcjonują, bo to rynek właściwie decyduje. Ale mówię też o naszych lasach państwowych, mówię o naszych jeziorach. Drodzy moi kochani, popełniliśmy błąd, tak mi się wydaje. I chciałbym bardzo usłyszeć od Państwa, czy uważacie tak samo, czy jednak uważacie inaczej. Bo jeżeli uważacie inaczej, to uspokójcie mnie, napiszcie w komentarzach, że macie inne zdanie, a wasze argumenty przemówią do mojego małego móżdżka, do mojej tępej głowy i w końcu się troszeczkę uspokoję i powiem sobie, kurde, macie rację, rzeczywiście macie rację. Słuchajcie, moi znajomi, z którymi się spotykam, mówią, nie głosowałem, bo to PiS wymyśliło.
Czy to jest argument? Można było głosować na, na referendum i zagłosować na K O. Moi znajomi mówią, nie przyjadą do nas uchodźcy, bo my nie będziemy mieć socjalu. <laughs> O, ho, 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 ho. Nie, moi drodzy. Wydaje mi się, może się mylę, Unia przysyłając nam tutaj może sto tysięcy, może dwadzieścia, a może milion uchodźców powie, musicie się nimi zaopiekować. Jeśli nie będą pracować, musicie się nimi zaopiekować. W związku z tym będziemy musieli łożyć na ich utrzymanie. Ja powiem szczerze, wolę łożyć na utrzymanie naszych polskich dzieci pięćset czy osiemset plus. I nie mam z tym problemu, bo na całym świecie są socjale, a szczególnie w Europie, niż łożyć na człowieka dorosłego, pełnego sił, werwy, któremu się nie chce pracować. Na niego nie chcę łożyć swoich pieniędzy, naszych pieniędzy. Moi drodzy, narzucą nam opłaty, kwoty, które będziemy musieli na to przeznaczyć. Może się mylę, może to jest jakaś czarna wizja, ale jestem przerażony tym faktem, że nie wykorzystaliśmy naszego, naszej szansy. Mogliśmy mieć taki referendalny dokument, który byłby dla nas bardzo istotny. Wiecie, co jeszcze myślę, że zrobią rządy innych państw europejskich? Zrobią coś takiego, że wprowadzą u siebie też referendum, ogłoszą referendum i zada-, będą zadawać podobne pytania niż my zadaliśmy w tym referendum, niż to referendum nasze. I wydaje mi się, że tamte społeczeństwa odpowiedzą inaczej. Coś mi się tak wydaje, może się mylę. I wtedy, ha, o kurde, wtedy nie wiem, co będzie, ale z nami będzie chyba źle. Moi drodzy, zmieniają się prawdopodobnie w naszym kraju rządy i ja trzymam kciuki za tych, którzy przychodzą, a jeżeli ci, którzy rządzili, jednak w jakimś sposobem zostaną i będą rządzić, życzę im też, żeby wszystko było dobrze. Ja nam wszystkim życzę, żeby nasz kraj rozwijał się, żeby to był kraj dobrobytu, żeby w tym kraju żyło się naprawdę fajnie, bezstresowo, bez problemów, żebyśmy się kładli spokojnie spać i rano z chęcią wstawali. Życzę to obojętnie, czy rządzą nami ci, czy tamci. Jeżeli zaczną rządzić nowi z poparciem, tak wielkim poparciem narodu, bo frekwencja siedemdziesiąt procent, to uważam, że była to wola narodu i trzeba ją zaakceptować i ja nie mam z tym problemu. I myślę, że większość z was też nie ma z tym problemu. Ja nigdy nie mówiłem, jakie są moje preferencje polityczne i nigdy nie będę mówił na moim kanale. I nie będę nigdy też krytykował. O, telefon zadzwonił. Chyba już do mnie dzwonicie. I nie będę też krytykował e, ludzi, którzy mają odmienne preferencje polityczne niż ja. Uważam, że mamy do tego prawo, na tym polega demokracja.
Ja tylko oczekuję od Państwa, że powiecie mi, czy stało się dobrze, czy stało się źle. A ja mam nadzieję, że będzie dobrze, że tu będzie się żyło naprawdę dobrze. I chcę Was przeprosić, że taki temat dzisiejszego filmu, że musiałem wyrzucić te swoje żale, ale uważam, że skupiłem na swoim kanale fajnych ludzi i myślę, że yy, napiszecie w komentarzach i otworzycie mi moją głowę, a może troszeczkę mnie pocieszycie, może rzeczywiście na to wszystko będę troszeczkę inaczej patrzył. Mam trójkę dzieci, trójkę synów i chcę, żeby żyło im się dobrze w naszym pięknym, kochanym kraju. Pozdrawiam Wigo Serwis T V, zapraszam na mój kanał i dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Cześć!